Cześć, dzień dobry, z tej strony Arleta. Witam Was bardzo serdecznie, radośnie, noworocznie, życząc Wam wszystkiego zielonego, najlepszego. I chciałam się z Wami podzielić taką swoją refleksją, trochę taką anegdotę opowiedzieć na temat tego, czy łacina w ogrodnictwie, w projektowaniu ogrodów jest potrzebna. Bo często spotykam się z czymś takim, że na przykład jest pytanie w jakiejś grupie ogrodowej o to, jaka to jest roślina. I są odpowiedzi, no to jest amelanchier, a ktoś odpowie, to jest świdośliwa. No i tak, jeden się nie zna, albo drugi się nie zna, albo oboje mają rację. No oboje mają rację, tak? Jeden odpowiedział po polsku, drugi po łacinie. I zaczyna się kwestia taka, o, bo ten to się wymądrza, bo tu łaciną zajechał. Otóż łacina w ogrodnictwie nie jest raczej takim, moim zdaniem, wymądrzaniem się, ani czymś, co jest zupełnie niepotrzebne. Jest to ogólnoświatowy język ogrodnictwa. Tak jak, nie wiem, studenci medycyny uczą się nazw kości po łacinie. Zdaje się, po co im to jest potrzebne? No potrzebne, bo pojadą do, nie wiem, do Anglii, pojadą do Niemiec, są w stanie pracować razem z tamtymi lekarzami, bo znają nazewnictwo fachowe, nazewnictwo łacińskie. Podobnie jest na przykład wśród prawników, którzy uczą się sentencji łacińskich i zdaje się, po co? Po co? To jest taka klasyka, prawda, tego prawa. No ale się uczą i wykorzystują to w pracy, bo później mogą sobie powiedzieć, że pacta sunt servanda albo że ignorantia juris nocet. No a tak w ogóle to wszystko trzeba zrobić ad hoc, no nie? <laughs> Tak samo jest w ogrodnictwie, gdzie ta łacina jest używana. Możecie to sami zaobserwować, kiedy pójdziecie do jakiejś szkółki. Stoją w doniczkach te roślinki i często jest tak, że nie ma nazw napisanych po polsku. Są nazwy łacińskie, nawet jak są te takie karteczki wkładane do nich, to też często jest tam tylko nazwa łacińska i nic właściwie nie wynika z tej nazwy, bo nie wiemy, co to takiego jest. Czy będzie Wam potrzebna do czegoś łacina? Znanie takiej łaciny ogrodniczej, nazw roślin po łacinie.
To zależy. To zależy, w jakim towarzystwie generalnie się obracacie i co chcecie, do czego Wam to jest potrzebne. Bo ja miałam kiedyś taką sytuację, że współpracowałam z projektantami, z architektami krajobrazu. Oni robili ogólny plan terenu, koncepcję, natomiast ja dobierałam tam rośliny i miałam po prostu zrobić dobór roślin, wrysować te rośliny na projekt. I <laughs> ci projektanci tak rzucali nazwami łacińskimi oczywiście. No, że tutaj to by pachysandra pasowała, a tutaj to możesz baksusa, a tutaj to taksusa umieścić, no nie? Więc no, to jest must have kogoś, kto dobiera rośliny, żeby tą łacinę znać. Aczkolwiek pamiętam, jak sama zakładałam swój ogródek, jakież to było irytujące, kiedy dobierałam rośliny, nie znałam łaciny oczywiście, posługiwałam się tym oto starym, to jest stara wersja katalogu roślin sprzed lat. I cóż tu mamy? Otwieramy katalog i pierwsza nazwa rośliny, która jest napisana, jest po łacinie. Dopiero w nawiasie mamy nazwę polską i dalej jest nazwa odmiany. Jest to trudne o tyle, że jak się, nie wiem, gdzieś w internecie wypatrzy, że no chciałoby się mieć magnolię, prawda? Magnolię. To zanim człowiek dojdzie, no magnolia to jest łatwa, bo jest na M akurat, ale powiedzmy, cóż my tu mamy? Leszczyna, tak? Leszczyna pospolita, Corylus, rozumiecie, na C. Po łacinie zaczyna się na C leszczyna. Normalnie jak człowiek szuka, to jest przyzwyczajony do polskiego alfabetu i do tego, że no L to jest po K i gdzieś tam w tych okolicach trzeba by to w tym katalogu szukać. I mało komu przyjdzie do głowy, że to jest na C. No więc cóż, no z tyłu w katalogu jest takie ułatwienie jak słownik łacińsko-polski, polsko-łaciński. I to była rzecz, do której sięgałam najpierw. Jeżeli znałam nazwę rośliny po polsku, sprawdzałam, jak w tej tabelce ona się nazywa po łacinie, sprawdzałam, na której ona jest stronie, no i kartkowałam, żeby zobaczyć, jak wygląda ta roślina, tak? Jeżeli się szuka jednej rośliny, no to to jest łatwe, bo się wklepuje po prostu w internet, w wyszukiwarkę i wynik wyskakuje. Ale jeżeli ma się do ogarnięcia tych roślin naprawdę sporo, to to jest po prostu uciążliwe. Uciążliwe to jest, żeby tak każdą roślinkę sprawdzać. Więc już po jakimś czasie wertowania tych roślin w końcu się nauczyłam, które rośliny są które, że Juniperus to jest jałowiec, no nie? A Taxus to jest cis.
I wtedy łatwiej jest te rośliny znaleźć. No i cóż, no mi się to przyda. Wam się to przyda w zależności od tego, w jakim towarzystwie będziecie się obracać tak naprawdę, tak? Bo jeżeli potrzebujecie tych nazw, znajomości nazw łacińskich w pracy, jeżeli potrzebujecie ich przy zakładaniu ogrodu, a też tak jest, bo w szkółkach szkółkarze posługują się też właśnie nazwami łacińskimi i to widać na przykład w firmach wykonawczych, kiedy robi się taki projekt wykonawczy i robi się zestawienie roślin, które są do kupienia, tak? Przed zakupem roślin w szkółce robi się takie zestawienie, żeby szkółka, jak ktoś pojedzie na szkółkę, żeby szybko mógł te rośliny znaleźć, żeby szkółkarze mogli je ewentualnie wcześniej nam przygotować i tylko załadowujemy na samochód, odbieramy. Tam też w szkółkach są te nazwy właśnie łacińskie i te zestawienia do nich też się robi w nazwach łacińskich, więc to jest istotne dla firm wykonawczych. No i dla Was, jeżeli będziecie chcieli kupić, po prostu zajść do sklepu ogrodniczego, kupić roślinę i wiedzieć, jak ona się nazywa, co to za roślina i nie stać, nie wiem, z komórką i sprawdzać, cóż ta nazwa łacińska oznacza, że jak ta roślina będzie później wyglądała, no to też się przyda. Tym bardziej, że może inaczej, nazwy odmian warto znać po łacinie, moim zdaniem, ponieważ odmiana ma znaczenie, tak uważam, że to nie jest wszystko jedno, jakiego buka kupimy, czy to jest, bo buk to jest jedno wielkie, ogromne drzewo, ale występuje w tylu niesamowicie różnych od siebie odmianach, które mają różny pokrój, różny kolor liści, różną wysokość, są w ogóle jakby różnymi drzewami, że nie znając, jaka to jest odmiana, no to nie wyobrażam sobie, żeby taką roślinę kupić. I w nazwach odmian jest pewna zależność. Nie trzeba się uczyć jakoś ich tak strasznie dużo na pamięć, bo na przykład weźmy sobie coś tutaj, jakąś podpowiedź. Jeżeli coś się nazywa aurea, to znaczy, że jest żółte. Jeżeli coś jest variegata, to znaczy, że jest pstrokate. Jeżeli coś jest pendula, to jest zwisające, a jeżeli globoza, no to okrągłe. Te nazwy są powtarzalne. Nazwy odmian, czyli te nazwy Jest najpierw łacińska, później polska i tu jest w takich nawiasach, takich cudzysłowach, tylko pojedynczych, jest napisana nazwa odmiany. I ta nazwa odmiany zwykle jest właśnie taka, jak Wam mówię, powtarzalna, więc wystarczy nauczyć się tak naprawdę kilku ich, żeby wiedzieć później, kupując nawet rośliny, czego się można po tej roślinie spodziewać. Czy coś tu jeszcze jest takiego? Nie wszystkie są uniwersalne, to nie jest tak, że wszystkie są uniwersalne, bo akurat mam tutaj bezczarny Ewa. No to jest nazwa własna tego krzewu. Nie świadczy ona o tym, jak ten krzew będzie wyglądał, jakie ma cechy. Natomiast jest sporo takich nazw, które właśnie mówią o cechach danej rośliny. Patrzę, żeby Wam tu jeszcze coś przytoczyć, jakąś nazwę. Jak coś jest nana, to jest małe, kompaktowe, to jest mniejsza wersja oryginału. Jeżeli coś jest, no są też nazwy takie sugerujące wygląd. Jak coś jest nigra, no to jest nigra, to czarne, ciemne. Jeżeli coś się nazywa Blue Princess, no to wiadomo, że blue to niebieskie. Nie wszystkie nazwy są tutaj łacińskie, część jest angielska, one są po prostu z innej klasyfikacji. Ale same nazwy odmian warto znać. Łatwiej mają ci, <laughs> którzy, tak mi się przypomniała moja koleżanka, która jak idzie z dzieckiem na spacer, to mówi mu tutaj, tu jest Betula pendula. I tak po kolei wymienia mu drzewa po łacinie. I to dziecko, chociaż jest kilkuletnie, nie ma żadnego problemu powiedzieć, co to jest Betula pendula. Zna też ptaki po łacinie. Moja mama zna, do tej pory pamięta nazwy traw, których się uczyła gdzieś tam w szkole średniej. I takie osoby na pewno mają łatwiej, bo po prostu pewne rzeczy w odpowiednim wieku zostały im do głowy wtłoczone i to pamiętają.
Ja się uczyłam tego później. Myślę, że przez to było to troszkę cięższe nauczenie się tych nazw łacińskich, ale no, jest to potrzebne, a właściwie konieczne. A Wam bym polecała, tak nawet z czystej ciekawości, parę takich nazw najczęstszych, czy też tych nazw odmian właśnie poznać, po to, żeby sobie ułatwić dobór roślin, przeglądanie właśnie takich katalogów, gdzie te nazwy łacińskie są wymienione w kolejności alfabetycznej, czyli alfabetu łacińskiego. Przyda się to też Wam przy kupowaniu roślin właśnie w szkółkach, w jakichś centrach handlowych. Tak, to taka moja <laughs> refleksja na ten początek roku. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam. Cześć!